5 płatnych wtyczek, których używam na co dzień praktycznie w każdej sesji. Od razu zaznaczę, że to nie jest wideo sponsorowane. Wszystkie te wtyczki kupiłem. Zapraszam do oglądania. Tylko szybkie przypomnienie. W opisie na dole znajdziecie link do mojego najnowszego kursu Najczęstsze błędy w miksie i jak je eliminować. Znajdziecie tam dużo fajnych trików. Numer 1 to jest limiter od Eventide Audio, Elevate. I to jest mój chyba na razie numer 1 limiter. Używam go od naprawdę dobrych paru lat. Co w nim jest takiego szczególnego? On ma podzielonych w ogóle całe spektrum na 26 pasm. On właściwie w tych 26 pasmach limituje oddzielnie.
Believe the red thread of fate bound us for life without even trying.
Szczególne podziękowanie kapeli Waterside. Linki do zespołu znajdziecie na dole. I co to daje? Tak naprawdę, jeżeli w zwykłym limiterze mamy ten dół trochę odrobinę przepchany, załóżmy mamy go za dużo, to limiter w ogóle zbija i dusi się na całości. A tutaj, jak nawet widzicie po wykresie, te pasma działają niezależnie. Mało tego, tutaj możemy zobaczyć, które pasmo nam przepycha i tutaj gainem zrobić drobną korektę. Ma oczywiście tutaj transient shaper, bo każdy limiter w jakiś sposób mniejszy lub większy te transienty zbija. Tutaj można je jeszcze podciągnąć w górę. Ma też clipper. Naprawdę zachęcam, spróbujcie. Bardzo fajnie te urządzenie działa. Dwójeczka. Tym razem kompresor, który się nazywa Novatron. To jest od subskrypcji Kush Audio. Ta subskrypcja nie jest droga, około $10. Uwielbiam ten kompresor na grupę. Zobaczcie, jak on działa na całym miksie.
Thread of fate bound us for life without even trying. We got close without knowing. How could this be that you are the one for me? 'Cause I've been searching all
Długo, słuchajcie, szukałem kompresora, który naprawdę bardzo fajnie klei. Tutaj zobaczcie, ma jeszcze trzy opcje. Tone shift, tak, czyli możemy zrobić flat, dark i airy. On dodaje trochę góry. Trzy mody działania: mix, punish, limiter, blend i high pass. Ma też bardzo fajny saturator. Naprawdę bardzo wszechstronny kompresor. Numer 3. Distressor. Moim zdaniem trochę niedoceniany kompresor. Mam wersję analogową, hardware'ową i mam też tutaj w postaci wtyczki od Universal Audio. I powiem wam, jeżeli szukacie kompresora, który będzie mógł trzymać wasz wokal w ryzach i potrafić to zrobić bardzo neutralnie i naprawdę zbić dosyć mocne piki bez dużych artefaktów, czy kompresor na akustyki, na bas, to moim zdaniem Kompresor numer 1. Na wokale jak zapinacie, wystarczy wrzucić sobie defaultowy preset na początku, odciąć HP, attack release w połowie, tak w ogóle jest też w zwykłym hardware'owym i dopasować gain reduction. Zwróćcie uwagę, jak tutaj on działa na tym wokalu.
Fate bound us for life. Fate bound us for life. Close without knowing. How could this be? Close without knowing. How could this be?
I w muzyce, teraz posłuchajmy.
Close without knowing. How could this be? That you are the one for me. Close without knowing. How could this be? That you are the one for me.
Jak sami słyszycie, on naprawdę super ten wokal osadza w miksie. On, słuchajcie, tutaj jeszcze ma takie fajne opcje, jak dodawanie harmonicznych, no i oczywiście parallel kompresja. Ten plugin testowałem u paru różnych producentów, natomiast moim zdaniem numer 1 jest Universal Audio. I Universal Audio generalnie od czasu do czasu robi fajne promocje i naprawdę ten plugin można dostać w dobrej cenie. Numer 4. To oczywiście nie może zabraknąć mego ulubionego de-essera od DMG Audio. Essence to naprawdę świetne narzędzie. Używane do wokali, może być stosowane do blach, żeby je trochę pozbawić tego harshness, do basu, żeby go trzymać w ryzach, na mastering. On ma generalnie bardzo mocno rozwiniętą tutaj sekcję ustawiania. Można te precyzyjnie bardzo parametry ustawić. Też fajnie sobie usłyszeć, w którym paśmie on działa. Zwróćcie uwagę, jak bardzo fajnie on działa na wokalu.
We got close without knowing. How could this be? We got close without knowing. How could this be?
On redukował około nawet 7-8 decybeli i robił to w sposób bezbłędny. Jeżeli też słyszycie w wokalu, że od czasu do czasu dzieje się coś na przykład w dolnym środku lub na przykład chcecie zbić atak ze stopy, świetnie się nadaje do tego. Jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmy, to już na pewno Essence'a widzieliście. No i czas na piątkę. Pluginem numer 5 jest Track Spacer. Track Spacer jest od Waves Factory, użyteczny i prosty plugin, taki sidechain w pigułce. Ja go często zapinam na bas i steruję sygnałem ze stopy. Za każdym razem, jak uderzy stopa, ten bas zostanie trochę zbity i po prostu robi się więcej miejsca w miksie. Jak zauważyliście, tutaj możemy wyznaczyć pasmo, które chcemy, żeby pomijał.
We got close without knowing. How could this be? That you are the one for me. We got Without knowing, how could this be that you are the one for me?
To jest na przykład świetne, jeżeli chcemy jakiś sidechain zrobić z wokalem, z klawiszami lub na przykład klawisze z gitarami i jak wchodzą powiedzmy klawisze, żeby gitary trochę cichły. Bardzo fajne, bardzo proste urządzenie. Dajcie znać w komentarzu, jaka wasza jest ulubiona piątka, czy w ogóle macie jakieś takie wasze faworyty, pluginy, które najczęściej używacie i które są sprawdzone. Jeżeli wideo się podobało, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał.